Go ahead with the manifest.
Siemano.
Dobry, cześć, tu Kat i Jasiusiusiu. Jasiusiusiu.
Dzień dobry. Ja siu, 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 siu.
Czy ty siusiasz, Jasiusiu?
Tak byłem się wyszczać.
They kidnapped a Marine off the Sephora, sir?
<laughs> Ale pamiętaj, lej na mur.
Lej na mur oczywiście.
Lej na mur, a jak nie lejesz na mur, to lej nie wiem, gdzieś.
All Marines on the Sulaco were K I A.
Ale ty masz brzydki ryj.
A ty kurwa taki jesteś paskudny, że nie mogę na ciebie patrzeć.
Ty masz kurwa jeszcze gorszy ryj.
Patrz, latarka w oko.
So, you just found a crazy-ass second suicide mission for us?
Jeb, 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 masz, pstrykam ci latarką po czole, kurwa.
What, the first wasn't suicide?
Żryj to szmato.
We volunteered.
Z latarki w czoło.
You know we don't leave Marines behind.
Spięty w czoło, yeah.
Yeah, but you signed up to die for somebody else.
Okej. Lubi spięty w czoło.
Kane lubi w dupę.
No, dick face, you signed up to die for other Marines.
Nie wiem, co Kane lubi.
Happens to me, promise you'll try and evac the captured Marine.
Potwierdzone info. Powiedział, że lubi tarzać się w majonezie. I udawać jajko.
Promise.
Myślałem, że kurwa ślimaka.
Nie, lubi udawać jajko. Ślimaka to mu robią codziennie. Na czole. I T-baga z rana.
Take it slow, guys.
Bo T-bag z rana, bo T-bag z rana jak śmietana.
Giń.
Ti, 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 ti. O chuj, Jezu!
Gdzie, co, jak?
Nagle mi tu wyskoczył gnój jeden.
Zalejcie kieliszkami pół, ten, ten, ten.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. W śmietniku sobie śpię.
Chwila, biorę shotguna, bo to kurwa. Pulse rifle bardzo szybko się kończy, nawet powiedziałbym za szybko.
No, trochę. Ło! Żeś tam coś wysadził?
Ale rozjebałem. Tak, jebłem. No co, zostałeś tu armor?
Nie, tylko tak się pytam. Myślałem, że któryś, że któryś z naszych towarzyszy zaczął myśleć i po prostu zaczął strzelać, nie?
Nie, bo... Nie, oni nie wiedzą.
Coś tu w ogóle? Nie, to też grałem jeszcze.
Do czego coś...
Mam nagrania jakieś tam znalezione. Po prostu nawet nie pamiętam już, co tu robiłem, nie?
Może gra, grałeś tak dawno, że nie wiesz, co się działo.
No w chuj dawno grałem w tego obcego.
There's gotta be an exit somewhere up there.
Bardzo dawno, bardzo.
Everyone hug the left wall.
Czekaj, armor...
On me.
Ammo?
Stay out of the lights.
Kurwa, co tam?
W tamtym roku grałem. Chyba.
Nie, ja w tamtym roku jak kupiłem, tak nie grałem wcale w to. Znaczy w tym roku to kupiłem.
No ja grałem w tego.
Ej, co jest?
Wieżyczka. Szlak. Poczekaj, zaraz ją wezmę. Padłeś czy żyjesz?
Co tam za kar... Nie no, zdechłem. Co to za karabin tam leży? Czy shotgun zwykły? Chciałem podnieść.
Nie wiem, widzę, że wieżyczka zaczęła do ciebie napierdalać.
Crouch behind the rocks and take it super slow. Follow me.
Jesteś tu? Czy jeszcze cię nie ma?
Nie, nie mam, nie, ży nie żyję.
Aha, no dobra.
Uwaga, obcy przed tobą.
Wiem, widzę. Aż taki ślepy...
Po twojej lewej też był, no.
Aż taki ślepy to ja nie jestem.
Naprzeciw ciebie. Nie wiem, może jesteś. A nie wiesz.
Jezu, i ty brzygacz.
We're gonna have to go up and around on the wall there.
Chyba się za dużo schlał i żyga.
Szlak.
Close.
Dostałeś.
Dobrze, że to apteczka była.
They sealed the cabin up. They're not stupid.
Ej, ja chcę żyć.
Bo to ogólnie musisz walem te światła, kurde, do tego. Wbiję się na...
No ja nie, wie, nie wiedziałem, bo wlazłem w światło i kurwa nagle jebut kaput.
Tutaj coś tu jest? Ty, coś tu jest.
Żyję. Ja jestem.
Żyjesz.
Ej!
Co tu jest? Ja jestem, tada! Dobra, otwieraj te drzwi. Znowu pewnie się zbugowałeś w tych drzwiach.
No znowu mnie gra przymuliła.
Mi się wydaje, że coś chyba z dyskiem masz, wiesz? Dysk się po prostu pieprzy.
Nie wiem, może. Aj, jak pójdzie niedługo nowy komp, więc... Jeszcze wytrzymam, ale to nie wiem, no kurde. To mam tylko tak w niektórych grach. Przecież inne nagrywam i działa bez problemu.
Nie wiem, yeah, dziewiętnasty level, bitch! dziewiętnasty level, stupid motherfucker bitch. O P, O G, O G lock.
There's no way we're gonna take down two A P Cs between the three of us.
Wow!
Looks like they're guarding the basement wall.
Widziałeś to?
Co to?
Safety's on, fellas. I'm going in first.
Mamusia?
Nie wiem właśnie co to było. Nie, mamuśkę przecież zabiliśmy.
Keep moving.
Bo trochę większa mamuśka.
Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie boimy się, idziemy. Oni nas nie widzą, są ślepi.
How you feeling, Bell?
Not good.
Zara puszczę pawia.
Stop saying that.
Ciekaw jestem, kiedy padnie.
Why?
Cause you don't know what this feels like.
Dzisiaj.
Shut up and keep your eyes up.
<laughs>
Miesiąc przed grudniem.
Tak.
Jak to mawiał Popek Monster. Miesiąc przed grudniem, moja walka będzie.
Muszę się podrapać po uchu. O mnie kurwa swędzi. Dobra, idę.
Normalny facet się po jajach drapie.
Ale mnie kurwa swędzi ucho, a nie jajo. <laughs>
A bo jaj nie masz, <laughs> ha ha ha.
Ho, ho, ho.
Jezu, otwierajcie szybciej te drzwi, ja pierdzielę.
Nie czuję.
No w końcu.
Za.
O!
Cutscena.
You make a fucking sound and your brains are what they find in the garbage tomorrow. Not if you understand, asshole. Bell, lie down on the table. She had a... She had one of those face huggers. Left a baby one in her chest. How, how do you get it out?
You... You, you, you can't.
Wrong answer!
Please, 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 please. Trust me. We've tried to extract the gestated life form.
O'Neill, just let him speak. It's okay.
The, the embryo will extract fluid and nutrients from the host to construct a placenta, but it, it, it's not like a human's. The placenta is like a weed rooting itself into every organ in the chest cavity. Look, even if you could surgically remove the embryo, the placenta is like a cancer. Your organs will begin shutting down one by one, and then you just, you just die.
Oj, oj, oj. Takie smutne.
Winner.
To było od dawna wiadomo.
O'Neill. I can't. Is it hot in here?
Hey. Hey, Bell.
Hey, Nugget.
It's okay. Just close your eyes.
You get that, Maureen? You promised. Get everyone off the planet.
Hoorah to ashes, Bell.
Hoorah.
Oj, oj, oj.
O!
Mm.
Śliczności. Mniam.
Niam, niam, niam.
Bizarre green.
Dobranoc.
Także ten, no niestety straciliśmy jednego towarzysza broni. Bardzo mi z tego powodu jest przykro.
Mako action. This is two one Kentucky.
Czekaj, jeszcze, jeszcze w łeb, żeby nie wstała.
Do you read?
O'Neill, Jesus, where
Ona ma metalowy łeb.
Hmm.
What happened with Bella?
Widzę, pociski się odbijają.
We did not meet our mission parameters. The subject... The subject didn't make it. Requesting hostage extraction parameters. Over.
Are you sure you...
Just give us the damn orders, sir.
Dawaj te rozkazy, chuju!
Uuu.
The captured Marine is being moved to a Wey-Yu A P C in the interior of the compound.
T-bag.
You'll need to temporarily disable the power module to create a distraction.
T-bag. A nie mogę T-bag zrobić? Nie mogę. Szlak.
No promise.
Możesz ją dup...
Nie mogę, nie, nie mogę jej T-baga zrobić.
Możesz ją dupą przytulić.
Tupo.
Dupą, albo kupą.
Tak jak to było w tym, Wściekłe Pięści Węża trzy. Ty śmierdząca dupem gówno. Oh no! Atakują nas! Nie! Oni mają broń! Uratuj pojmanego Marine. Normalnie uratujemy go. Patrz, facehuggerki. W formalinie. To co uwielbiam. Jep. Dobra.
Oh, god damn.
Padł, padłeś, powstań, reconnect.
These are scientists, not soldiers.
Tak.
They pull on us, put them down.
Teraz trzeba zejść tu na dół.
Czekaj, ja tutaj. Idę, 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 idę. Taking fire!
Chodź. Open fire!
Dobra, otwieram drzwi.
Normalnie, bo tu trzeba.
Nie wiem, czy kogoś zabiłem, czy nie. I znowu mi się drzwi przed nosem zamknęły.
Bo ja je zamknąłem teraz. <laughs>
Mam bydli świnia.
No. Stałeś dokument?
Tak. Czekaj, ja, ja idę z tej strony.
Dobra, padł. Szlak.
Kurwa, będzie mógł... Co za rozpylanie gazu?
A, tu. Dobra.
Gdzie? Włączyłeś to?
Już. Tak, wyłączyłem. O, pancerz, fajnie.
O, mam armor.
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Kolejny.
Kurwany marine.
Czekaj, tu jeszcze. Tu jeszcze nie byliśmy.
No chyba nie. Wow, kurwa, padłem. Znaczy dostałem.
Już ci pomagam.
Żyję, leżę.
Wstawaj.
Dzięki.
W sumie pierwszy, w sumie pierwszy raz cię reanimuję.
Wstajemy, wstajemy. No widzisz, ja ciebie chyba już z dwa albo trzy.
No bo ja tu lepiej strzelam. Łap. Dobranoc.
Zostało. Do widzenia, do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia.
Pa, jakie sweetaśne obcy. Jakie sweetaśne obcy, patrz.
Gdzie?
Na wprost, tutaj.
Mam nadzieję, że ich nie otworzą.
Actually, are you picking up any of this? This isn't crossing the line, this is reinventing it.
Raczej nie. To byśmy mieli to grubo.
Znaczy wiesz, im ty możesz powiedzieć raczej nie, a możesz się kurwa zdziwić.
No w sumie. Dobra. He, obcy. Szlak.
No to.
A tu. Dobra, już.
Włączyłeś? Okej, spoko.
Spokojnie, panie majster, wszystko pod kontrolą. Co drzesz tego ryja, powiedz mi. Ta liniowość. Idziesz od jednych drzwi do drugich i tyle.
No. I gra cię prowadzi za rąsie.
Czy ja dobrze tam widzę matkę obcych?
Gdzie?
Na dole.
Ej, ale ona jest wolna czy w klatce?
W klatce.
Nie wiem, właśnie też widziałem coś i trochę mnie to... Ale kurwa jasno się zrobiło.
My dobrze w ogóle idziemy?
Ty się mnie pytasz? Ja nie wiem, ja idę. No to wychodzisz chyba tak, za rąsie jesteśmy prowadzeni.
Chyba tak. No, jeżeli strzelają, to na pewno tutaj. <laughs> Szybko, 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 szybko idę tu. Szlak.
Czekaj, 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 tego się nie da.
Nie, bo to trzeba od tyłu iść, wiesz.
Myślałem, że trzeba spuścić na ich ten.
Tam trzeba do tego dźwigu. Weź sfokusuj, żeby na, na ciebie się sfokusował.
No.
Szlak. Pamiętam jak to teraz było. Dobra, dobra. Albo padnie, albo coś. Albo spróbujemy podnieść.
Chuj, dobra.
Dobra. To zaraz jeszcze raz to zrobimy.
Jeszcze raz.
Kurwa, jak to było?
No, też mi się tak wydaje.
Pamiętam, jak to trzeba było zrobić. Hmm. To będzie misja teraz. No szybciej się ładuj, gro. Gierko, ładuj się szybciej, no, no. Dobra. Ja cię pierniczę i znowu od tego momentu. Dobra, w sumie daleko nie mamy.
Czekaj.
Co czekaj, co czekaj? Zamknij ryj.
Lecę, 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 synek.
Dobra, tu jedzie. Co, jak to trzeba było zrobić?
Ja idę tutaj. Tu jest przejście.
A, dobra, już chyba wiem. Trzeba było na dół zejść. No właśnie. <laughs> To było tak proste, że to było.
Czy ja wiem, ciągle napierdalają.
No teraz idziemy tutaj. Dobrze mówię? Czy źle? Chuj, źle.
Kurwa, nogę urwał.
No to nawet głowy może oderwać.
Wiecie.
Jezu, ile ich jest.
No powiedzmy, że kilku.
Co ja to w ogóle mam zrobić? Moduł zasilania, tak? No.
Dobra, ja strzelam trochę.
Kurwa, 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 nie, nie.
Mam po pancerzu.
Dobra, żyję.
Jak tam żyjesz?
Pomożesz mi? No, padłem, ale jestem niedaleko ciebie.
Widzę, ale kurwa...
No, tu jest niezła misja. Nie pamiętam cholera, co tu się robiło.
Kurwa, nie wiem. Też nie grałem w to. Trzeba wcisnąć ten. Moduł zasilania. Jest.
No co ty? Dobra. Trzeba tutaj chyba.
Mam kurwa resztkę armora i...
Tak, tutaj trzeba było. Się teraz cofa. On się cofa, cofa. Jest git. A tu wam jebny granat.
Gij.
Cholera jasna, mam mało H P, nie?
No ja też, dlatego się kitram.
Kitaj szlugi, facetka idzie. Dobra.
Mam bardzo mało H P.
Już powinieneś mieć full.
Mam. Jeszcze nawet kawałek armora.
No bo ja znalazłem armor. Dobra, ja podejdę do tego, tego.
Czekaj, bo ja mam tak. Out of ammo, tylko shotgun, więc kurwa nie nastrzelam się zbyt dobrze.
Asekuruj mnie, jak możesz.
Starałbym się, ale nie widzę kurwa skąd oni mogą...
Czekaj, ja wezmę armor. Tu, mam, tu masz armor. Ciach.
Się skitram na chwilę.
Dobra, padł. Dobra.
Też zajebałem tego ciężkiego.
Teraz użyjemy dźwigu. I patrz teraz, co się będzie działo. Widzisz, jak to leci?
No widzę, widzę, widzę.
Teraz używam takiego komputerka. Jep.
I gniocio, dziwko.
I chuj już po was śmieci. Nie będziecie mi tu kolegi bić. O fuck!
O, coś mi się...
Kogoś z miotaczem ognia. Dobra, już po nim.
To jest jakiś koleś z rakietnicą? Kurde, nie wiem, z czymś ciężkim.
Już nie ma. Można wbijać.
Jej, mam naboje. Spoko. Mam naboje malowane wszystkie cztery rogi.
O. Dobra. Zamknij ryj.
Kurwa, cicho bądź.
Otwieraj szybciej te drzwi, no. Grzeczny pies. Coś tu jest? Coś? Cokolwiek? Nic. Co za gówno.
Armor był tam gdzieś.
Już go wziąłem.
Dobra, spoko.
Dobra.
Tu jest jeszcze armor.
To weź go. Jak chcesz.
Ja widziałem gdzieś go. A, dupa, od drugiej strony jest.
Dzień dobry. Cześć.
Hmm, cisza.
Bo ich pozabijałem.
Can't do a simple shutdown because the backup module will cycle back almost immediately. That won't work for us.
Backup's a no-go, got it.
I'm pretty sure if we crack the regulator caps of all the cells and power it down, backup module will cycle and attempt to juice these cells.
Which will blow the whole system. No power to any of the security measures.
Right. They'll fry everything. Take the
Oje, wszystko się usmaży.
Tak.
To dobra, trzeba te trzy ogniwa rozjebać.
Dobra, ja pójdę na dół.
W sumie musimy iść na dół.
Gdzieś. Aha, spoko, szukam zejścia.
Tam schody powinny być. Chwila, gdzie te ogniwa są?
Daj sobie kół, to będziesz widział.
Wiem, widzę właśnie. To cholera jak to... A dobra, z drugiej strony muszę.
Widzę jedno przynajmniej. Headshot, skurwysynu.
Ja tu w ogóle łażę, powie mi to ktoś.
Dobra, jedno włączone.
Dobra, gdzieś tu na górze jestem. Tutaj coś jest? Nie ma nic. Dobra, wbijam się tu. Cześć. Wow.
Cześć.
Dobra.
Dobra, widzę, widzę kolejne. Dobra, to idę do tego kolejnego.
Dobra, jest kolejne rozwalone. Jeszcze jedno zostało. Rozwalisz go?
No, już.
Dobra. Można teraz iść na górę.
The Xenos will overrun that fence in minutes.
Dobra, idę.
You sure you want to do that to all those people out there? They won't have a chance.
I guess I should have thought of that before their actions led to the death of three hundred Marines.
Zemsta jest słodka. Fajne madziary, koleś.
Ja. Dobra.
Dobra. Jep.
Co teraz?
Wyłączamy zasilanie.
Ojoj, Ksenusie przyjdą.
No. Chyba cutscenka teraz będzie.
Możliwe, że cutscenka albo koniec misji. Nie, koniec misji.
Nie, koniec misji jednak.
No to kończymy tutaj. Tak więc cześć, trzymajcie się na razie i pa pa.
Siema.